Listę wszystkich zdrajców. Tak? Jest pan na liście?
Listę Straży Narodowej mamy. Mamy tutaj.
Mamy tutaj wszystkich zdrajców, jest pan na liście?
Za kogo pan głosował?
Ale jest pan na liście?
Za kogo pan głosował?
Pytam się, jest pan na liście?
Na pewno jest, bo spierdolił. Jest na pewno, bo zjebał.
Jest pan na liście tutaj zdrajców? Zobaczy pan, lista zdrajców.
Na kogo pan głosował?
Jestem z PiSu.
Hmm.
Na kogo? Na kogo?
Z PiSu, z PiSu jest.
Bo nie widzieliśmy.
Z PiSu jest.
Z PiSu? A to jak pan z PiSu, to spoko.
A no to jak z PiSu, no to nie mamy nic do PiSu.
Tak. Czekamy na tych zdrajców! Już minuta następna. Zaraz będziemy ich tu mieć. Kameruj wszystkich. Wszystkich ich kameruj.
O!
Stań tu, stań tu. To jest pani bokser, pani bokser, witam.
Zdrajca!
To jest bokserka.
Dzień dobry, mamy tutaj listę zdrajców.
Tak. Z P O!
Jest pan na liście? Dzień dobry, mamy tutaj wszystkich zdrajców.
Wszystkich zdrajców.
Jesteście może na tej liście, czy nie?
Wszystkich z P S L-u i z P O, zdrajców Polski, państwa polskiego, sprzedawczyków, łajdaków. Mamy spisanych co do jednego. Wywieziemy ich na taczkach, wsadzimy do więzienia.
Dzień dobry panu. Mamy tutaj listę wszystkich zdrajców.
Czy wam się to podoba, czy nie?
Jest pan na niej?
Na pewno jest.
Na kogo pan głosował?
Na kogo pan głosował? Co? Na kogo? Na P O na pewno, to z pyska patrzy. Kto jeszcze?
Dzień dobry panowie, mamy tutaj listę wszystkich zdrajców. Jesteście może na niej?
Tak jest. Zdrajcy z P O i z P S L.
Nie, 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 bo to PiS, a widzę, widzę PiS, dobrze, to do PiSu nic nie mamy.
To jest tutaj z P O, to z P S L. To jest zdrajcą. To jest zdrajcą, co? To jest to całe P O.
Mamy do
Mamy tu, proszę
To jest z P
rozliczenia.
państwa, listę wszystkich zdrajców, którzy ładnie głosowali na dzisiaj.
S L. Gdzie oni są? Dzień dobry, pani nie jest zdrajcą. No panią znamy, pani nie jest zdrajcą, pani jest pani
Pokaż tę listę. Pokaż.
Czekaj, bo idą następni.
mile widziana i lubiana.
Pokaż, tylko moment zobaczę.
Dzień dobry, pani poseł. Stołeczna Inicjatywa Obywatelska.
Dzień dobry, pani poseł.
Mamy stronę S I O kropka org kropka p l.
Zobaczy pani, pani może zobaczyć. Tych wszystkich pani zna, wszyscy zdrajcy.
To zdrajcy, wszystko są zdrajcy. Właśnie na nich czekamy.
Dzisiejsze, dzisiejsze sprzeciw Tuskowi, że byli za...
Właśnie na nich czekamy.
Dorn idzie.
To idzie?
Dorn.
To?
Ludwik, Dorn, tak.
Ten baran, co chciał startować z listy P O? Wziął.
Tam, o.
Tu są wszyscy zdrajcy dzisiejsi.
A tu i...
Tu, proszę pana, są wszyscy zdrajcy z imienia i nazwiska.
Wszyscy zdrajcy. Wszyscy zdrajcy. Każdy jest zdrajcą. Nawet ten, który chciał tylko startować z list P O, to też jest zdrajcą.
I złodziejem!
I mistrzu łajdakiem.
Tutaj jest lista zdrajców.
Łajdakiem! Tak, żebyś wiedział.
Tu, lista zdrajców.
Lista zdrajców.
Popatrzy pan, lista zdrajców.
Tak jest. Gdzie oni są?
W samochodzie wyjeżdża pan.
Gdzie oni są?
Lista zdrajców dzisiejsza.
Kabaret.
Zobaczy pan, popatrzy pan, lista zdrajców!
Lista zdrajców i nie
Dzisiejsza lista zdrajców, Judaszy!
Andrzej, przyłącz się, kurwa, chuj tam w dupę podziałem, przyłącz się, bo tu trzeba, kurwa, napierdalać.
Dokładnie.
Marcin, ty to samo.
Marcin się przyłączył.
Tak jest.
To i ty, Andrzej, chuj z podziałami, dzisiaj już nie ma podziałów.
Chuj tam z podziałami Polska, kurwa.
Słyszysz, Mikołaj, ściągnął rękę.
O, idzie ta, kurwa, z P O, zobacz tu! Tutaj idzie ta!
Tak?
P O idą, o.
A, tak, kalata, tak?
Ta!
Przepraszam, przepraszam, czytaj szybciej, bo chcę pokazać.
Kalata. No właśnie. Tak.
Panowie,
Ta
Panowie z PiSu?
zobaczcie, mamy listę zdrajców.
kalata to nam lata koło nosa. Panowie z PiSu?
No i tak, a oni będą szli, będą wchodzili tędy?
Okej. Panowie. Dziękujemy. Dziękujemy panowie, tylko na następne
Brawo!
Dziękujemy, dziękujemy.
posiedzenie też włączcie.
Tak, Prosimy jak natychmiastowo
Każde wotum. Tutaj
Brawo!
zdjęcie.
wywieziemy was na taczkach. Wywieziemy was na taczkach.
Zobaczcie panowie, lista zdrajców!
A panią, proszę pani, pani siedzi koło nich w pierwszym rzędzie.
Lista zdrajców! Dzisiejszych lista zdrajców!
Panią w pierwszym rzędzie wsadzimy na te taczki i stąd wywieziemy.
Całe P S L! Jesteśmy tu po nich!
O, ta największa pani Mucha!
Mucha! Ta co tyle tych milionów naszych wydała, taka ładna niby, tak?
Pani Ania Mucha, minister sportu!
Tak jest! I się pani wstydzi!
Od siedmiu boleści!
Pani Asiu! Niech pani odda te sześć baniek, co?
Dobra, idą, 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 idą. Idą, idą.
To z moich
Spokojnie. Idą. Mikołaj, spokojnie, bo idą.
Ja jestem bardzo spokojny.
Panie Mikołaju, zapraszam na bok. Może lepiej. Tu, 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 tu. Panie Mikołaju, standardowo. Pan będzie wylegitymowany jako kolega i...
Ja też?
Kolega, Mikołaju. Zgłoszenia, że wy zaczepiacie ludzi, wyzywacie kogoś.
Nie wyzywam.
Ale...
A jak grzecznie kultura nie przeszło, od samego rana siedziałem, panie władzo.
Pani, pani, pani nas my staramy się tutaj...
A ja już zgłaszałem, że dokumentu nie mam, ale no, podaję, podaję wiarygodne dane.
Panie Mikołaju, no coraz częściej zaczynacie przychodzić, naprawdę.
Ale wie pan, dzisiaj, dzisiaj był dokonany akt zdrady narodowej.
Ale to ja, ja nie wiem o żadnej zdradzie narodowej.
Reagujemy. Ale my wiemy.
Ja wiem, że yy, załoga ucina, ale panie Mikołaju, panie Mikołaju!
My mamy dokumenty. Zaraz panu pokażę. Momencik. Momencik. Gdzie są te dokumenty? Gdzie są te... Ty masz, e, Czarek.
Nie, nie, nie.
Gdzie jest lista?
Ja proszę pana grzecznie kulturalnie po prostu siedzę.
Panowie słuchają. Wie pan, na, na nasze zgromadzenie nie jest przez przypadek.
Mam tutaj dostęp.
Tutaj mamy listę ludzi, którzy zgłosowali się.
Mikołaju, panie Mikołaju. Policjanci zakończą zaraz interwencję. Zabieracie te swoje taczki, wszystko, a jak?
Nie, idziecie ręcznie nie możemy.
Ale jak jeszcze jedno będzie zgłoszenie, to będzie zaraz to wszystko pozamiatane tutaj. Dlaczego? Jak dlaczego?
No to ale co jest?
Bo jesteście agresywni.
Co jest?
Słucham?
Ja nie jestem agresywny, ja przecież grzecznie kulturalnie od samego rana siedziałem, prawda?
Policja? No może. Nie, nie, mo nie może policja.
To oni są
O, dzień dobry pani poseł,
Panie Mikołaju.
wzburzeni, ja przepraszam za nich.
dzień dobry. O, może pani nam pomoże troszkę, bo my mamy tutaj trochę kłopoty. No zobaczymy, no niech pani zobaczy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siedlecki Radosław.
Odejdzie pan z koleżanką na bok, bo to są dane poufne
No bo chcą nas stąd
Panie Mikołaju, są...
pana osobowe.
przepędzić, nie wiedzieć czemu, my tu pikietujemy, a, na, a nam okazuje się, że nie wolno.
Ale... Panie Mikołaju, ale niech pan mówi od początku do końca.
Tak.
Sławomir Katarzyna.
Zaczepia pan przechodniów, wyzywa pan y, osoby, które pracują w kancelarii.
Nie zaczepia. Nie, nie wyzywam. Nie wyzywam, to nieprawda.
Dopiero byliśmy y, u komendanta Straży Marszałkowskiej. Są dwie panie, które rano zostały wyzwane przez pana, ja nie wiem.
Nie, panie aspirancie, to nie, to nieprawda. To, nie, to nieprawda, to nieprawda.
Ale...
One tak twierdzą, że zostały wyzwane, a to nieprawda, jest monitoring, są nagrania.
No właśnie, ale na monitoringu jest, jak pan wymachuje łapami, lata pan za nimi.
Ale to ja wymakuję, bo jestem silnie wzburzony, wie pan, mnie dzisiejsze głosowania silnie wzburzyły. Ja dlatego wymakuję, wie pan. Ale ja, ja nikogo nie wyzywam, wie pan, ja jestem człowiekiem kulturalnym, grzecznym, co, co mam nadzieję, że pan stwierdzi. I ja nikogo tutaj ani nie zaczepiam, ani nie wyzywam, wie pan.
No. Nie
Tutaj nie
Od roku
wiem.
tylko jestem ja, tutaj jest szereg osób.
Jest. Ale było zgłoszenie,
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty
Ale to wie pan, ja też, ja też zgłaszam, ja
za darmo tutaj policjanci nie przyjeżdżają. No
zero dwa
też zgłaszam.
to, ale co pan zgłasza?
Zgłaszam, to już pan mówi.
Ale co pan zgłasza? No.
Zgłaszam przede wszystkim, że Kancelaria Sejmu włączyła nam telewizor.
Wołomin.
Ale dobra, ale no, nie robi sobie jaj.
Ale czy to są jaja?
Nie, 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 bo nie możemy oglądać.
Czy to są jaja?
No ale to ja nie wiem, jeżeli ktoś wzywa policję, bo został wyzwany.
My nie zdążymy oglądać. A tutaj nikt nikogo nie zaczepia, ja nikogo ani nie zwyzywałem. Ja tylko zwyzywałem.
To są wiarygodne dane.
Ja panu powiem, przepraszam, od razu się przyznaję. Wyzy, wyzywam.
Panie Mikołaju, ja no, ale pan, dobra, daj mi pan powiedzieć.
Ja tutaj nic złego nie robiłem, od rana i nie robię.
Jeżeli jeszcze jedno będzie zgłoszenie, że pan kogoś zaczepia, wyzywa.
Jeszcze pan, ma pan jakiś dokument może przy sobie?
Że ja, ale, ale
Nie mam.
Tak.
panie, panie aspirancie, ja
Pan odejdzie z koleżanką na bok, zapiszemy dane.
No.
wyzywam, bo ja mam do tego prawo. To jest moja...
Wyzywać kogoś?
Wy, tak, tak, tak.
Obrażać?
Obrażać?
O, czy obrażać?
No.
Ja nie obrażam. Ja nie obrażam. Ja, ja wyrażam...
Ale panie Mikołaju, jeżeli
Znaczy epitety, które nam
Nie, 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 nie.
będzie jeszcze raz zgłoszenie,
powiedziały...
Panie aspirancie, ja nie, ja nie obrażam.
to sąd będzie... Ale pan mi nie przerywa. To sąd będzie rozstrzygał, czy pan obraził kogoś, czy nie.
Tak. Ja nie obrażam, ja wyrażam opinię.
Dziękuję. Zobaczymy.
No ale to jest...
Dobra.
Nie, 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 ja mam do tego prawo. Wyrażenie opinii to jest moje konstytucyjne prawo.
Tak. Jeden, drugi i...
Panie aspirancie, pan dobrze wie,
Jeszcze raz, raz, jeszcze raz połączę się.
pan dobrze wie, że my się zawsze stosujemy do wszelkich...
Ale panie Mikołaju, ja panu tylko jeszcze raz y, powtórzę, że jeżeli jeszcze jedno zgłoszenie będzie, że kogoś pan wyzywa i tak dalej, i ktoś
Będzie na pewno nie jedno.
Obraża.
obraża i będzie chciał to zgłosić, to wtedy sąd będzie rozstrzygał, czy pan kogoś obraził, czy nie obraził.
Mhm. Tak, no ale ja rozumiem, że postępowanie do tego jest takie, że pan przyjedzie, spisze, a my tu dalej będziemy, bo wie pan, bo yy, dopóki sądu wyroku nie ma, to tam transport nie może ruszyć.
To nie jest w naszej gestii. Tak?
Bo my stoimy przede wszystkim na pasie drogi, to jest pikieta i my tutaj mamy nie tylko prawo, ale obowiązek obywatelski stać.
Nie, ten patrol jeden dalej tylko pod Sejm?
I my się stąd nie ruszymy.
No dobra, to jeszcze raz niech ten odpowiedzialny się zgłosi.
Wszystko się zgadza z moimi danymi?
Zaraz sprawdzimy.
Okej. Eee, taka ciekawostka, dwa tysiące szesnasty raz już zostałem pisany. Wszyscy znają mnie.
Być może. Jeszcze, jak dojdziesz do dnia.
No ja pana nie znam.
No ale już służbowo poznał.
Dzień dobry.
Służbowo.
Tak.